I dostałem wyzwanie, żeby iść do więzienia, nie? A mówię, co? Co? To nawet dobrze. Moja nawet na obiad nie ma, ma tą karmę.
To Pysiowi też wszystkie dokumenty i wszystko daje?
Tak, wszystko mi się wali. Ale kurwa. No ale będzie.
I dzisiaj dopiero przyjechał do Szczecina, nie?
O siedemnastej pięćdziesiąt kamerka. Hej, ho, do pracy.
By się szło.
Celem wprowadzenia tych młodych ludzi, zebranie tej piętnastoosobowej grupy jest po prostu otworzenie ich, pokazanie im, że na przykład oprócz b-boyingu istnieje jeszcze mnóstwo różnych form sztuki, które mogą im bardzo pomóc w rozwoju, nawet w odnośnie b-boyingu. Warto jest na przykład dać takim młodym ludziom szansę, bo w sumie oni są pasjonatami i na przykład to, co osiągnęli do tej pory sami, bez żadnej szkoły, bez niczego, gdzieś tam pod blokiem, załatwiając sobie sami salę, jest już bardzo wielkie, no bo w sumie nawet patrząc, jak reagują ludzie tutaj z wami, inni artyści, to z tego co widzę, to są trochę zdziwieni, że oni naprawdę są dobrzy tacy, nie? No bo potrafią jednak coś zrobić, nie? Jest zainteresowanie publiką, no to o czymś znaczy, nie?
Dzisiaj zadałam ci pytanie.
Działanie tutaj przy tym festiwalu, już w sumie będziemy tu współpracować jak na razie do tej pory przez trzy dni już za... mamy propozycję, żeby tam w pięciu projektach brać udział, ale w każdym projekcie będą musieli troszeczkę się oddalić od tego b-boyingu, będą musieli spróbować czegoś innego, jakiejś nowej formy sztuki, żeby po prostu móc wykorzystać, żeby móc zrobić jakiś tam projekt.
Pytasz, zadajesz pytanie. Milczę.
Że czym więcej po prostu nauczą się jakichś innych styli, będą mieli wgląd, jak inni ludzie twórczo działają, co tworzą, jakieś artystyczne rzeczy, myślę, że po prostu poszerzą im się horyzonty i będą wtedy w stanie na przykład zrobić to, o czym marzą w tańcu. Nie? A wiem na przykład, znam ich marzenia, że chcieliby zrobić jakiś spektakl teatralny pod hasłem takim b-boyowy, nie? Że przekazać jakąś historię i to ich tak naprawdę kręci.
Każda rozmowa rodzi pytania.
W sumie jestem ze Świnoujścia, oglądam tą famę już od ładnych siedemnastu lat, osiemnastu, takie, że z zainteresowaniem śledzę po prostu, co się dzieje. I zawsze mi troszeczkę brakowało takiego właśnie wyjścia w kierunku publiki, że jest mnóstwo tych warsztatów organizowanych, mnóstwo gdzieś tam działań, ale one są dla ludzi tutaj ze Świnoujścia na przykład, czy tam przyjezdnych, mało widoczne.
Show, który wykonamy, jest specjalnie dla tego festiwalu. Jest to zajawka numer sześć, szósty dzień naszego tańczenia. Zostało jeszcze osiem dni do wielkiego finału, który odbędzie się w amfiteatrze.
Fama poszła w miasto. Tak nazywa się cały ten produkt, który przedstawimy dzisiaj.
Ci młodzi ludzie, co w tej chwili tańczą, mają takiego, ja bym to określił, trochę za dużego powera, nie? Że takie ciśnienie, że tak nie do końca zawsze to, co powiedzą, powiedzą to przemyślanie, nie? Że czasami tam gdzieś coś im się wymknie, co raczej nie powinno być powiedziane, ale myślę, że to jest bardzo fajną formą reklamowania tego festiwalu na promenadzie.
Pytam, zadaję pytanie. Milczysz na moje wezwanie.
No jest dość ciężko ich zmobilizować, znaczy zarzucić im. Trzeba troszeczkę się nagadać, żeby zarzucić im bakcyla, ale jak już złapią, o co chodzi, to ciężko ich wyhamować. Chcemy pokazać po prostu cały nasz rozwój przez te wszystkie czternaście dni. I ten projekt nasz na promenadzie ma służyć temu, żeby pokazać tym ludziom, że dzięki temu festiwalowi w sumie idziemy do przodu i chcemy ich zaskoczyć, chcemy im pokazać to, co jest w czasie warsztatów, czy tam w czasie tych zajęć tanecznych robione. Nie uważam czegoś takiego, że na przykład balet jest gorszy od b-boyingu, czy tam modern jazz, czy jakiś tam street jazz jest gorszy od b-boyingu. W każdym z tych stylów tańca jest urok i to wszystko, według mnie to wszystko powinno być łączone. Przecież na całym świecie, w teatrach, w takich dziedzinach gdzieś sztuki już można to powiedzieć, tańczą właśnie b-boye.
Nie słyszałam.
All you Trekkies and T V addicts, don't mean to this, don't mean to bring static. All you Klingons in your grandma's house, grab your backstreet friend, they get loud, blowing doors off hinges, grab you with the pinches. And no, I didn't retire, I snatch you up with the needle nose pliers.
Like me jeweler on my whore. With the U you never seen before. Gliding in the glaze and <laughs> like Lord P, you know I get paid. Like a face with the bass, so not goofy like they're in a hate, so I'm a put Nick at night with practice we running, let you know. All right.
Now remain calm, no alarm, cause my farm ain't fast. So what's up with that? I got friends and family that I respect. When I think I'm too good, they put me in check. So believe when they say I'm no better than you, except when I rap, so I guess it ain't true like that, y'all, and you just don't stop. Guaranteed to make your body rock.
Check, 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 check it out. What, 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 what's it all about? What, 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 work it out. Let's turn this, turn this party out.
Said Doc, what's the condition? I'm a man that's on a mission. Said son, you better listen. Stuck in your what is an electrician? Like a scientist. Mm, when I'm applying this method of controlling my mind like Einstein a rat the two cool clock.
Now, hey, baby, bubba, now what the deal? I didn't know you go for that mass appeal. Some call it Salucci, some hot potato. I stole your mic, but you won't see it later. Cause I work magic like a magician. I add up the mathematician, the bank cashier, engineer. I wear cotton and I don't wear shirt.
Shazam and abracadabra. In the whip, I'm gonna cruise past ya. Your money, don't jump yourself. Put that back on the shelf. Light rays blazing, you out of phasing. My crew's amazing. We're working on the record, y'all, so just stay patient.
Check, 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 check it out. What, the, what, what, what's it all about? Work, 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 work it out. Let's turn this, turn this party out. Now what the
Kabel wypadł, jaka liryczna pyta. Okej. Ludu, jesteśmy tutaj po to między innymi też, by szerzyć prawdziwe oblicze kultury hip-hop. Dzięki temu, że jesteśmy tutaj, będziemy szerzyć prawdziwe oblicze, czyli pokój, miłość, jedność i dobrą zabawę. Dlatego, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, którzy myślą, że mają coś wspólnego z tą kulturą, grubo się mylą. Grubo. Hip-hop to nie są nygasy w łańcuchach, którzy mówią motherfucker po przecinku, ziomale, co biją ludzi na koncertach i piszących dzieciaków H W D P na murach. To nie jest hip-hop i nie kojarzcie tego nigdy z tą kulturą.